Przygody uczestników programu chętnie obserwują widzowie od premiery pierwszego odcinka. Prowadzącą show jest. Zasady gry są bardzo proste. Głównym zadaniem uczestników jest występowanie przed ubraną osobą całkiem nago. Ubrany uczestnik, bądź uczestniczka musi zmierzyć się z pięcioma nagimi osobami, które na początku są ukryte w kabinach. Poszczególne części ciała i twarz zostają w kolejnych etapach odsłaniane zainteresowanemu. W każdej rundzie wybierający musi wyeliminować jedną nagą osobę, do momentu, aż w show zostaną tylko dwie osoby. Gdy zostaną dwie osoby, ubrany uczestnik ma za zadanie także się rozebrać i dokonać wyboru, z kim pójdzie na randkę. Po emocjonującej rozgrywce uczestnicy opowiadają o swoich refleksjach dotyczących spotkania i dzielą się swoimi pierwszymi przemyśleniami. Jak się okazuje, nawet w takich warunkach można poznać sympatię, z którą będzie się chciało dzielić resztę życia. Dokładnie tak było w przypadku Iwony, która na planie reality show poznała swojego partnera. Kobieta niedawno udostępniła na swoim Instagramie fotografię. W opisie pod zdjęciem nie szczędziła mężczyźnie ciepłych słów i postanowiła mu publicznie wyznać miłość. Napisała, oto ja i on. Mężczyzna z krwi i kości, męski silny, odważny, radosny, inteligentny, czuły, zmysłowy. Później dodała, nasze serca i dusze się przyciągnęły. Miłość to wzajemne wsparcie, troska, pokazywanie najlepszej wersji siebie, również akceptacja i tolerancja siebie z wachlarzem emocji, bo przecież każdy je ma. Mamy lepszy i gorszy dzień, ale w tych trudnych momentach dziękuję mu, że mnie przytuli, wysłucha i wesprze, podkreśliła uczestniczka programu Magia nagości. Źródło.